Siemaneczko ziomeczki, jestem Furemen i dzisiaj kolejny odcinek z openingu. I tak, na początku wylosujemy sobie zwycięzcę z tamtego odcinka. Było 29 komentarzy, więc myślę, że dużo. Trzeba było napisać oczywiście godzinę, o której to oglądaliście, więc zobaczmy, kto wygrywa. I wygrywa Miki. Napisz trade link, jeszcze zobaczmy, czy mnie subujesz, Miki. Jestem w subskrypcjach, więc podaj trade linka. I no. I przechodzimy do openingu. Dzisiaj mamy 40 zł na g4skinsie. I tak, spróbujemy coś tutaj ugrać. Więc na początku sobie Classic Field otwórzmy. Za 15 zł. Na start. Dobra skrzynka mi się wydaje. I mamy Bloodsporta. Bloodsport jest tani. Dobra. To teraz kałaszka można otworzyć. Wszystko wróć Safari masz będzie dobre. <laughs> Jak standardowo. No, to też jest słabe, mam go. Strata 15, kurde. To straty tu duże lecą, z tego co widzę. Dobra, mamy 4 zł. To jest... Jeszcze coś z tego da się ugrać. O, dwie takie można sobie otworzyć. Jednak nie dwie. Jednak jedną taką. Pominiemy animację. O, Digelek. Zysk. To jest to. Milspeka. O nie, nie możemy. Dobra, zobaczmy, co mamy. Znaczy z tych skinów nic nie będę używał. Więc kontrakcik zrobimy. Mamy Glocka za 14. Reaktor. Spróbujemy go upgrade'nąć. Albo lepiej nie, <laughs> bo to się źle skończy. Sprzedaj. Mamy 15. Wszystko w tej skrzynce. Zobaczymy, czy coś dobrego. Oby tak. O nie, to jest złe. Nie no, strata 2 złote. To może być. To idziemy do tych skrzynek, bo ja lubiłem. Dwie sobie otworzymy. To są wszystkie fioletowe skiny, więc może coś dobrego akurat. I Guardian, i Pit Viper, <laughs> który był na konkursie. Guardian jest zyskiem, Pit Viper jest lekką stratą. Czyli sobie otworzymy jeszcze jedną. Chcę tego Pit Vipera. I no nie, CZ-ka. Strata duża. Więc z CZ-ką idziemy na upgrade'a. Coś dla was zrobimy. Coś fajnego. Z czego byście się cieszyli.
O, takiego gloczka. Ile mamy? 68%, to może siąść. I siedzi. Więc z tego glocka jeszcze coś można zrobić. Lepszego. Dobra, lepiej nie będę robił. Chyba że sprzedam ten i sobie jeszcze coś otworzę. Jedną tą skrzynkę. Bo z tej ładnie leci. Zauważyłem. No nie. Poison. CZ. Dobra, do zera lecimy. Skrzynki użytkowników, cena 4,18. Coś jest za 4,18? 4,18. Jest AK case. O nie, nie, nie. O nie, to trzeba tak ciągle wchodzić. 50 na 50. Zobaczmy, czy mamy farta, czy nie. I oby się udało. <laughs> Aj, karamba. Dobra, więc mamy jeszcze setkę. To ją sprzedajemy. Mamy złoty 80. Milspec. O tak. To jest ta skrzynka, z której leci nam Cirrus. Strata. To lecimy na upgrade'a. Cirrusa. Na co robimy Cirrusa? Na coś ładnego. <laughs> Tak coś będzie. O, taki umpik. O, siadło. Kontrakt. Z tych dwóch skinów zrobimy kontrakt, da się? 2 złote. O nie. Dobra, robimy to. Zobaczymy, co dostaniecie. Jakąś petkę. Petka supernowa. Więc jeśli chcecie wygrać to to P250, to napiszcie chcę wygrać. <laughs> Tak. Chcę wygrać, to możecie wygrać tą petkę, więc dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Oczywiście trzeba subskrybować kanał i zostawić łapkę. No i ten komentarz, jaki powiedziałem. Więc no, dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnych i pa pa.